Szydłowczanie, przyjaciele, liderzy Sojuszu Lewicy Demokratycznej, panie premierze, nie wiem, czy jestem godny dzisiaj występować na tej sali, albowiem przed kilkoma dniami zostałem przez premiera nazwanym tym, który chce obalić demokrację. Zostałem nazwany terrorystą, bo wyszedłem z komisji klistowej, bo nie chcę dalej słuchać kłamstwa, obłudy i oszustwa, bo nie chcę uczestniczyć w teatrze dialogu społecznego, bo upomniałem się o sprawy zwykłych ludzi. I dzisiaj próbuje się nas oskarżyć, że robimy zamach na demokratyczne państwo. A przecież my, jako związkowcy, przedstawiciele zakładów pracy, w imieniu obywateli i całego społeczeństwa, domagamy się zwykłych spraw. Domagamy się, by ludzie mieli po pierwsze pracę, by mieli godne wynagrodzenie za tą pracę, by mieli świadczenia na wypadek, kiedy tej pracy nie mają, by obowiązywał sprawiedliwy system podatkowy, by człowiek pracy nie był rzucany na kolana i poniewierany. Czy to jest tak wiele? Czy dzisiaj, kiedy jesteśmy w Unii Europejskiej, poza wieloma sprawami, o których mówił pan premier Miller, nie powinni się ziścić jeszcze te obiecanki przed kilkunastu lat, że będziemy żyli dostatnio, jak będziemy w Europie, że nie będziemy narodem, który będzie ciągał się w ogonie spraw socjalnych. Przecież przystępowaliśmy do Europy socjalnej, a dzisiaj Europa dwóch prędkości za sprawą tego rządu. Czy możemy milczeć jako ruch zawodowy wówczas, kiedy dzieje się krzywda, kiedy bezrobocie w powiecie szydłowieckim przekracza trzydzieści osiem procent? Możemy milczeć, kiedy dzieci w szkołach są niedożywione, kiedy nie mogą wyjechać na wakacje? Możemy milczeć wtedy, kiedy ci, co dożyli emerytury, muszą na swoje utrzymanie dorabiać grzebiąc w śmietnikach? Kiedy nie ma sprawiedliwej waloryzacji emerytalnej? Kiedy podnosi się wiek emerytalny przy bezrobociu trzydzieści osiem procent? Nie, nie możemy milczeć i ruch zawodowy nie będzie milczał.
Gratuluję Sojuszowi Lewicy Demokratycznej, że w tych rankingach, słupkach zaufanie mu się podnosi. Jesteśmy jednym ze sprawcą tego. Chcemy, żeby jak najszybciej dokonać zmian. Ale panie premierze Leszku, liderzy, posłowie Sojuszu Lewicy Demokratycznej, po wyborach i po wygranych też będziecie mieli z nami do czynienia. Jak będziecie szukać guza. Bo związki zawodowe powinny pilnować, kontrolować, nadzorować, wizytować każdy rząd. Najbardziej oczywiście ten liberalny, prawicowy, który tyle niegodziwości przez ostatnie lata doświadczyliśmy. Oczywiście atak na związki zawodowe, na jego liderów związkowych wynika też ze złego rządzenia. No bo oczywiście, jak się nie umie, nie wychodzi, to trzeba szukać teraz winnego. Wiecie, w historii już poszukiwano winnych. A to naród taki, a to jakieś grupy społeczne, a to zawodowe, a to młodzież zła, a to coś jeszcze. Nie. Zwracam się do was z prośbą. Brońcie niezależny, samorządny ruch zawodowy i nie wierzcie tym, którzy próbują dzisiaj zwalić odpowiedzialność za złe rządzenie na polski ruch zawodowy. Jesteśmy razem, trzy centrale reprezentatywne związków zawodowych. Albowiem cel mamy wspólny. No, drogami idziemy różnymi. Idziemy z ograniczonym zaufaniem, to prawda, ale musimy walczyć o wspólne dobro, o wspólny cel. Dlatego też zwracam się do was. Jeśli mamy zorganizować społeczeństwo i mamy zwyciężyć ze swoimi programami, tezami i celami, to musimy iść razem. Ruchy społeczne, partie polityczne, rodzinne ogrody działkowe. Musimy iść razem, by zwyciężyć, bo tylko zorganizowani, silni, ostatnie dni pokazały, są w stanie zwyciężyć. Akta zwyciężyły. Słuchajcie, matki pierwszego kwartału z dzieckiem na ręku zwyciężyły. Czy my nie zwyciężymy? Chodźcie z nami! Chodźcie z nami!
Albowiem nie możemy zgodzić się na dalsze ubożenie, nie możemy się zgodzić na pomniejszanie wartości emerytur, rent, świadczeń, nie możemy zgodzić się na zamrożenie płac, bo inflacja idzie, z kieszeni wyciąga. A jak żyć? Teraz już nie jak żyć, jak przeżyć. Jak przeżyć, żeby poziom życia nie został obniżony. Bieda i ubóstwo jest w każdym miejscu. Dlatego związki zawodowe w najbliższych dniach, już jedenastego lipca, podejmą wspólne stanowisko o przygotowaniu akcji na miesiąc wrzesień. Być może trzeba będzie robić dożynki, potrzebne nam ogrody działkowe. Być może trzeba robić dożynki, potrzebne nam związki rolników. Potrzebny nam, potrzebne nam jest wsparcie i wasze zaufanie. Ja uważam, że dzisiaj powinniśmy ufać swoim liderom, tym związkowym, politycznym, że prowadzą do właściwego celu. Drodzy przyjaciele, otwarte fundusze emerytalne, system emerytalny. Reforma prowadzona w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku była kłamstwem, oszustwem. Yy, rozbudzono nadzieję poprzez tego różnego rodzaju reklamy. Mieliśmy wypoczywać pod palmami w świetnych krajach. Mieliśmy nie troszczyć się o to, że nie będziemy mieli na leki. Wszystko, zabezpieczenie będzie pełne. Niestety tak się nie stało. I dzisiaj rząd nie proponuje nam pełnej oceny systemu emerytalnego, czegośmy się domagali. Robi tylko jeden urywek, O F E. Oczywiście trzeba rozliczyć i premier Leszek Miller ma rację. Tego nie rozliczy jedna, dwie osoby. To będą potrzebne dzisiaj komisje śledcze, to będą potrzebne może specjalne komisje parlamentarne, bo wyprowadzono potężną ilość pieniędzy, a dzisiaj się obarcza pracowników Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czy obez-, który najlepiej gospodaruje tymi pieniędzmi, najlepsze uzyskuje efekty. O P Z Z mówił od lat, dobrowolność wyboru, dobrowolność i pełna możliwość współdecydowania o tych pieniądzach, które będą odłożone w systemie emerytalnym. Niestety wy-, wymuszono na, spo-, na rządzie polskim, na społeczeństwo, na społeczeństwie odebranie tych pieniędzy przez finansjerę i wielki kapitał. W związku z tym jest potrzeba naszej walki, szczególnie teraz w okresie, kiedy trwa dyskusja, e, czy jakieś pierwsze raporty przedstawiono, niepełne, nie wszystkie, nie pokazujące tych wszystkich złych rzeczy, o które się działy. Drodzy Państwo, trudno, żeby przewodniczący największego ruchu zawodowego w Polsce i cały ruch nie pochylał się nad sprawą bezrobocia.
Praca podstawą egzystencji każdego człowieka i rodziny. I tej pracy brakuje, jest jej coraz mniej. Wypycha się najbardziej aktywną część społeczeństwa na zmywak za granicę. Zamraża się Fundusz Pracy i Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Nie wiem po co, po to, żeby kto inny osiągał zyski. Nie tworzy się miejsc pracy, dlatego nasza kampania Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych i Sojuszu Lewicy Demokratycznej nakierowana była na to, by rozmawiać ze społeczeństwem w tej sprawie. Odwiedziliśmy kilkanaście miejsc, miejscowości, gmin i powiatów. Rozmawialiśmy i wiemy, gdzie jest źródło zła. Dlatego, jeśli będzie możliwość współdecydowania, należy uruchomić całą ilość środków, która jest w dyspozycji rządu, która jest w dyspozycji Europy, bo przecież tam też są, by tworzyć miejsca pracy produkcyjne, a nie jakieś tam na boisku, bo to nie da, nie da efektu zwrotu i nie da efektu tworzenia miejsc pracy. Drodzy przyjaciele, myślę, że jak będziemy wspólni, to damy radę, by umowy społeczne, które wcześniej były podpisane, były realizowane. Pakt o przedsiębiorstwie, system emerytalny, ochrona zdrowia, oświata. To musi być realizowane, jeśli chcemy mieć postęp. Razem zrobimy, razem dojdziemy do celu. Dziękuję wam bardzo i chodźcie z nami.